To, to, to toczyliśmy boje, zajęliśmy drugie miejsce w swojej grupie i w baraże z Ogniwem Babinek, nie? To historia, jest normalnie historia. Na tym boisku to były, no, sędziowie robili takie te, że bramka prawidłowo zdobyta, człowiek wyciąga piłkę z bramki, wybija na róg i sędzia róg pokazuje, ani ręki, ani nic karnego w ogóle. No mówię panu, historia. Jurek Tokarek jak pierdyknął ze trzydziestu metrów bramę, no to sędzia nie miał szans, żeby tego nie uznać, nie? No i tu żeśmy jeden zero wygrali i na, re-, na rewanż jechaliśmy do Babinka i tam przegraliśmy trzy dwa. Ale że bramki liczyły się podwójnie, no to żeśmy awansowali wtedy do tego, do klasy okręgowej.
U, to się grało z Pogonią, Cyzio przypuszczalnie, ciężki do zaku-. O, to zajechał nas obydwóch kiedyś, także na tym bocznym boisku, ale no Urbanowicz, Krzysiu, wszystko Szczecin, można powiedzieć. Innych nie było tak przeciwników, żeby ciężko było do zatrzymania.
I Pogoń Szczecin wtedy przyjechała do nas, jeszcze pierwsza liga nie zaczęła.
nie zaczęła rozgrywek. Przyjechali do nas dziewięciu pierwszoligowców, przywieźli z Cyziem, ze Szczechem, tam z innymi. Przegraliśmy co prawda trzy dwa, ale po straszliwej walce.
Było. To krew się polała?
No nie, ale była walka, no daliśmy siebie wszystko. Znaczy oni też nie, nie, nie odpuszczali, bo, bo mieli warunki postawione twarde. Także my, najlepszy chyba mecz wtedy w historii Kluczewie był. Chociaż jeszcze były mecze ze Stalą Stocznia Pucharze Polski drugoligową, żeśmy wygrali karnymi. Później Pogoń Szczecin też w Pucharze, Pucharze Polski wygraliśmy siedem dwa. To był finał Pucharu na szczeblu wojewódzkim. To też był dobry mecz, bo okazało się, że prowadziliśmy do przerwy trzy zero, wtedy Szczech jeszcze u nich bronił. Prowadziliśmy trzy zero, po przerwie oni doprowadzili do stanu trzy dwa. Myślę, że my już osłabliśmy, a my skończyło siedem dwa dla nas. Także, ale wtedy to była taka sytuacja, że byliśmy przygotowani fizycznie, bo, no bo to niestety technicznie odstępowaliśmy od wszystkich drużyn szczecińskich. Trzeba było walczyć, przygotowany być fizycznie.
Pan taki, który siwy jest, nazywa się pan Kazimierz Bykowski, który na przykład byliśmy z nim, dwa razy byłem na o, o, obozie kondycyjnym w Koninie. Pod jednym względem, że nam normalnie dawał tak, że o, można powiedzieć w kość. Ale wtedy jak żeśmy przyjechali z tego, były wyniki, żeśmy z ósmego przeskoczyli prawie na czwarte miejsce i żeśmy prawie bramki nie stracili. I to był bardzo piękny okres, okres dla Kluczewi oczywiście.
To znaczy się przyjęcie to, to było trudne właśnie na tym, jak kolega wspomina, obozie. To było bardzo trudne, bo wtedy akurat byli starsi troszeczkę i... No ale było to przegryźć, przejeść, no wiadomo, było ciężko, ale człowiek do tej pory <laughs> żyje i wspomina to naprawdę fantastycznie.
Zależy, który oni wspominają.
Jeden i drugi Konin.
To było tak źle? Ja...
Nie, no nie było źle, no.
Ja właśnie mówię, że dzięki temu, co było, to my żeśmy
nabrali czegoś.
Nie.
Jak to się robi, jednym słowem?
Ja, znaczy, jeżeli się chce coś osiągnąć, no to trzeba ciężko pracować.
Lata pracy.
No to jest oczywiste, nie? Nie można inaczej.
Kiedyś nie dostawaliśmy żadnych pieniędzy, no były jak były, to były jakieś tam diety, takie groszowe sprawy, których w ogóle nie braliśmy, składaliśmy sobie po prostu na kubkę i na koniec sezonu jechaliśmy tam na jakąś imprezkę na trzy dni na, pod namioty. Tak się kończyło. Teraz właśnie ta komercja rozbija to wszystko. <laughs> Wszyscy tylko nie chce grać, jak nie ma pieniędzy. No.
Nawet w piątej lidze.
Nawet w tym, tym piątej liga to i wysoko. Po klasach nie chcą grać, jak nie ma pieniędzy.
Kurczę.
Każdy coś chce mieć z tego.
Nie no, tam zarobek, no pasja normalnie, no pozytywnie się gra, no lubię grać, po, urodziłem, żeby się grać i no i wszystko, nie? Tam pieniądze to tam roli nie grają, nie? Tylko pasja. Lubię grać w piłkę i prosto, nie?
Nie, teraz to już jest tylko kasa. Pasja to, pasja to była kiedyś.
Trochę przykra sprawa.
Stare czasy to były naprawdę pasja, a teraz to jest tylko się liczy pieniądz, pieniądz, jeszcze raz pieniądz i do nich ciężko trafić po prostu. Naprawdę, nieraz my z nimi rozmawiamy, ale zaczyna się pokazywanie ile, za ile. A kiedyś to było po prostu za miskę zupy się jechało, grało, się z, z kumplami się spotkało, po meczu wiadomo jak to, nie? Po każdym kawałek chleba się zjadło. No i było na tyle, no. A teraz tylko się liczy pieniążek, pieniążek.
<laughs> Jeśli takowe są. Nie, dla mnie jest to przyjemność, ale jeśli, jak to mówi, jest sianko, jest granko, no to czemu nie? Zawsze jakieś, jakieś, jakieś małe dofinansowanie. No, dla mnie to jest zabawa. Ja lubię grać, no od małego zacząłem grać.
Za moich czasów kasy nie było, chociaż był tam epizod, gdzie już jak prezesował wtedy nam Rysiu Dobrochowski, bardzo dobry prezes, też go pozdrawiam oczywiście. Za niego tam on miał jakieś duże wejścia, zaczęły się pieniążki, ale najlepiej, no mówię, jak przyszedł do nas Stefan Rygiel, wtedy zrobiliśmy czwartą ligę, awansowaliśmy z okręgówki. Bardzo dobry trener, poukładał to wszystko taktycznie, miał w głowie poukładane, wiedział kto gdzie ma grać. Za niego było najlepiej, naprawdę mieliśmy duże sukcesy, duże wyniki, tak pra- praktycznie waliliśmy łeb w łeb każdego, nie? Jak leciało. Wtedy zrobiliśmy awans do czwartej ligi.
To jak miałem dwanaście lat, no to wiadomo, nie było tak jak teraz trampkarzy, tylko były dzikie drużyny. No i się grało, ulica na ulicę. Kiedyś to była, jak to się mówi, pasja, nie?
Pasja była po prostu.
Pasja było typowe amatorstwo.
Mhm.
W tej chwili to wszystko jest zawodowstwo. Nie, nie mówię tu o juniorach, nie? Ale już takie ligi piąte to już się opierają pieniądze, na pieniądzach, na finansach, nie?
Ale nawet takie, takie ligi, taka piąta liga. I co, zawodnicy zmienili się?
Czy premie, czy... No, ja wiem, no kiedyś czasy się zmieniły.
Czas się zmienił.
Kiedyś, no ja wiem, takie zaangażowanie chyba było większe.
Mhm.
Tych, tych ludzi z tamtych, z tamtych czasów, nie?
Myśmy nie patrzyli na pieniążki. Po prostu chciał człowiek grać, nie?
Tak, nikt nie patrzył na pieniądze.
Uczył się i chciał grać po prostu. Nie, nie patrzył na pieniążki. Buty braliśmy po, starych, po starszych zawodnikach, nie? Tam tram się wziął, posmarował, nikt nie płakał. Teraz młodzież więcej wymagająca jest, nie? Przecież wszędzie, takie sprzęt jak oni mają, teraz chłopcy to, to my tam to nie tam. Człowiek w zimnej wodzie się mył, w szatniach, wie pan, to nie było takie w warunkach teraz są, nie?
Mhm.
I było chłopców więcej, może, może więcej takich ambitnych chłopców. Tam nie myślał o pieniędzy, chciał się pokazać, chciał grać po prostu, nie? Gadali się młodzież ze sportu.
W sumie wszystko na razie mamy, dobrze nam się powodzi i nie narzekamy, nie?